Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym projekcie Denko, w zasadzie chyba pierwszym projekcie Denko w tym roku. I w ogóle Wy też tak macie, że jak zaczynacie składać rzeczy, które się zużywają, to na początku jest ich kilka, a potem nagle jak wszystkie, to wszystkie na raz i co chwila dochodzą nowe i mam wrażenie, że jakbym poczekała jeszcze 2-3 dni albo tydzień, to tych rzeczy byłoby dużo, dużo więcej. Nie wiem, jak to się dzieje, a potem znowu nic się nie dzieje, także wzięłam w ogóle najbardziej szeleszczącą torebkę chyba, jaką mogłam, także przepraszam Was od razu. No, wszystkie rzeczy mam tutaj, naprawdę się tego sporo uzbierało. Nie wiem, gdzie to postawić. Zacznę może od rzeczy największych i od rzeczy do włosów. Kolejny lakier z Taft, nie muszę o nim dużo mówić, dlatego że jest w każdym projekcie Denko i powinien być w każdych ulubieńcach najlepszy. Najładniej pachnie, utrzymuje włosy, to jest czwórka, ten keratynowy, pięknie pachnie, fajnie utrzymuje. No, ja uwielbiam ten lakier. Tu mam szampon do włosów. Szampon do włosów, który również znalazł się w ulubieńcach. Szampon Pharmaceris, specjalistyczny szampon kojący do skóry wrażliwej, włosy cienkie i delikatne. Fajny szampon, nie obciążał włosów za bardzo, nie sprawiał, że są przetłuszczone, nie wysuszał ich też. Bardzo fajnie się sprawdzał, naprawdę. Może troszkę je wzmocnił, chociaż nie wiem, bo mam wrażenie, że i tak wypadały tak samo jak wypadały, także to się chyba nie zmieniło, ale bardzo mnie zaskoczył, dlatego właśnie, że nie przeciążał tych włosów, nie sprawiał, że były przetłuszczone od razu następnego dnia, czasem tak się też działo. Także całkiem fajny szampon, miał taki dosyć specyficzny zapach, ale całkiem przyjemny, także fajny, chociaż myślę, że pewnie do niego nie wrócę, dlatego że on zbyt wiele nie robił jednak na moich włosach. Tak jak mówię, nie sprawił, żeby przestały wypadać na przykład, więc pewnie do niego nie wrócę. Odżywka do włosów, którą bardzo chciałam wypróbować, jak ona weszła zaraz jako nowość u nas na polski rynek, bardzo chciałam ją wypróbować, to jest odżywka LCF L'Oreal Fibralogy, odżywka ekspansja gęstości. Bardzo chciałam ją wypróbować i nie wiem, co mam Wam powiedzieć, dlatego że mam wrażenie, że ona kompletnie jakby nic nie robiła. Ułatwiała rozczesywanie włosów i to jest wszystko. Nie... Ma całkiem fajny zapach, chociaż bardzo chemiczny mam wrażenie, taki charakterystyczny dla zapachów L'Oreala. Przyjemny, ale odżywka, no to nie było wow, mam wrażenie, że no ułatwiała rozczesywanie włosów, ale to jest wszystko. Ani specjalnie ich nie nawilżała, ani nie sprawiała, żeby były naprawdę jakieś takie, nie wiem, miłe w dotyku i żebym widziała, że są mega odżywione i w ogóle o wiele lepsze i jakiś efekt wow, no nie. Także pewnie do niej nie wrócę i no, wypróbowałam i tyle. Tu mam taki spray, nabłyszczająca odżywka w sprayu, chroniąca przed wysoką temperaturą, również z Pantene. I to jest produkt, który całkiem fajnie się sprawdzał. Ja go bardzo lubiłam. Znaczy lubiłam go używać dlatego, żeby właśnie chronić moje włosy przed tym, jak, nie wiem, codziennie prostuję albo kręcę, albo cokolwiek. No to chciałam je jakoś troszkę ochronić, chociaż nie używałam tego produktu regularnie i potem już mi się też przestało chcieć używać, tym bardziej, że mam wrażenie, że ten aplikator z czasem w ogóle on nie sprawiał, że nie wiem, wydobywała się taka mgiełka produktu na te włosy, tylko on spsikiwał takim po prostu strumieniem tego produktu, no co nie było zbyt fajne, miałam po prostu mokre włosy w pewnym miejscu, a w innym w ogóle nie było tego produktu, więc ten aplikator, nie wiem, czy to tylko u mnie się po prostu popsuł. Tutaj jeszcze trochę tego produktu jest, ale nie mam go jak użyć jakby inaczej, nie będę go przelewała też do innej butelki, bo jego została po prostu jakaś resztka. Ale nie wiem, no produkt może sam w sobie fajny, idea fajna, żeby właśnie chronić włosy, ale ta butelka, no mówię, ten aplikator mi się popsuł, więc tak jakoś średnio. I mam wrażenie, że on trochę tak sklejał włosy, że on oblepiał je i one nie były takie, wiecie, takie były, czuć, że coś na nich jest. Mam tu jeszcze coś do włosów? Mam. Maska do włosów z Pantene. To jest maska intensywna, maska wzmacniająca włosy gęste i mocne. I to była taka maska, której ja używałam jako odżywki. Ja nie potrafię nałożyć czegoś na włosy i chodzić z tym 5 minut albo nie wiadomo co w takim opakowaniu. Zapach charakterystyczny dla produktów Pantene i to jest fajna maska, która sprawdzała się u mnie rewelacyjnie jako odżywka, bardzo ładnie nawilżała włosy, sprawiała, że były właśnie takie miękkie, takie lejące, bardzo łatwo właśnie się je rozczesywało i one były takie lśniące potem. Także bardzo fajna maska, no tylko że nie będę kupowała maski <laughs> chyba po to, żeby używać jej jako odżywki, ale to jest taki produkt, który mocno nawilża, że właśnie przez to, że ja go nakładam na chwilę, to on pewnie lepiej trochę działa niż właśnie odżywka na włosach. Bardzo fajny, naprawdę. Rzecz, o, jeszcze mam tutaj coś do włosów. Szampon Ultra Doux, trochę brudny. Siła 5 roślin, szampon nadający witalność, włosy normalne, osłabione, zmęczone. To jest taki dla mnie zwykły, dzienny szampon, którego właśnie używam, który fajnie oczyszcza włosy, który oczyszcza je właśnie z tego nadmiaru jakichś tam wszystkich innych produktów, nie wysusza ich, nie sprawia, że właśnie też są przetłuszczone następnego dnia, nie są przesuszone. Bardzo taki fajny, taki właśnie dzienny szampon, który po prostu dobrze myje włosy i one dobrze wyglądają po nim. Także no to szampony z Garniera to w ogóle moi ulubieńcy i one są zawsze u mnie, także bardzo fajnie, już chyba też mam nową butelkę tego szamponu. Tutaj mam kremowy żel pod prysznic z Fresh Juice Avocado and Rice Milk. No przepraszam za to opakowanie. Opakowanie jest fatalne, jeżeli chodzi o to, że to jest żel pod prysznic. Dlatego, że no trochę ta butelka jest taka twarda i średnio się to wydobywało. Konsystencja tego produktu jest trochę jakby lejąca, ale taka zbita. Nie wiem, jak to powiedzieć, że nie, on się na przykład nie pienił za bardzo. I kiedy miałyśmy go na ręce, no to niby była ta konsystencja taka zbita, ale jak już wypływał z rąk, to po prostu cały, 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 <laughs> cały spłynął i już go nie było. I tak jak mówię, nie pieni się, ale coś fajnego w tym produkcie, w końcu powiem o plusach. Bardzo ładny zapach. Bardzo mi się spodobał. To jest taki właśnie delikatny, bardzo delikatny, taki fajny zapach produktu, który właśnie mamy wrażenie, że myje, ale oprócz tego ma taki przyjemny, bardzo delikatny zapach. Naprawdę. Może to jest zapach awokado, chociaż Nie wiem, bardzo mi się podoba. Jest taki nie kwiatowy, ale taki bardzo fajny, taki kobiecy, ale taki bardzo delikatny. I zapach to było najlepsze, co w tym <laughs> produkcie było i to, że to jest taki kremowy żel, więc on w ogóle nie przesuszał skóry. Naprawdę fajny był do mycia, tylko tyle, że ta konsystencja była dla mnie taka trochę trudna, bo on się w ogóle nie pienił i tak jak mówię, on spływał bardzo szybko, czy to właśnie z ciała, czy z ręki mi spływał, więc no musiałam się nauczyć z tym go jakoś używać, ale bardzo fajny i on tutaj ma 500 ml, bardzo wydajny też produkt. Także nie wiem. Nie wiem, czy polecam, bo tak jak mówię, no ta konsystencja mnie nie przekonała. Ja lubię chyba jak coś jednak jest takie gęste, jak żele na przykład z Bath & Body Works. To jest w ogóle dla mnie coś niesamowitego. Wystarczy po prostu ziarenko grochu i one tak się pienią i można umyć po prostu całe ciało i rewelacja. A ten, tak jak mówię, bardzo ładnie pachniał i nie wysuszał skóry, więc zimą na przykład bardzo dobrze się sprawdził. Tu mam też peeling z Lirene. Youngi 20, peeling gruboziarnisty, aksamitna gładkość i on tak pachniał brzoskwinią. Bardzo intensywny zapach, właśnie jakiś taki brzoskwiniowy. Całkiem fajny produkt, on ma takie duże drobinki, więc bardzo dobrze peelinguje ciało, chociaż ja chyba wolę takie troszkę mniejsze te drobinki. Ale całkiem fajny produkt, zużyłam jakoś tak. Wiecie, ja też nie przepadam za bardzo za peelingami, bo rzadko je robię, nie pamiętam o tym, <laughs> żeby robić je regularnie i tak jakoś wychodzi. Mam tutaj też waciki z Tami, kolejne opakowania. Zmywacz do paznokci Isana, zielony, to jest ten migdałowy chyba. Najlepszy zmywacz, zawsze mam ten. Chociaż już ostatnio polecała taki zmywacz z Biedronki. Mi do Biedronki w ogóle nie jest po drodze, ja nawet nie wiem, gdzie one są, bo nie mam gdzieś tutaj w pobliżu, ale jak kiedyś będę, to chyba muszę wypróbować tamten zmywacz, bo jak mówi, że jest lepszy niż ten nawet, no to chętnie go wypróbuję, bo uważam, że ten jest najlepszy. Płyn, nie, tutaj mam opakowanie po płynie micelarnym Ziai Sopot Spa. Ja nie polecam tego płynu, dlatego że mam wrażenie, że on nic nie zmywa, że no, makijaż nawet do takiej tej pierwszej wstępnej fazy do zmywania jest taki tępy, mam wrażenie, i nie spodobał mi się w ogóle, nie polecam. Znam o wiele lepsze płyny micelarne i na pewno, nie wiem, nie dużo droższe. Tu mam już taką resztkę tego płynu, ale ja wiem, że ja go dzisiaj zużyję jeszcze. To jest Under 20 anti-acne, płyn micelarny o działaniu antybakteryjnym. Bardzo fajny płyn, ja go używam właśnie do takiego wstępnego zmywania makijażu albo jak na siłownię idę, to właśnie zmywam też nim makijaż. Bardzo fajny, on nie podrażnia, chociaż mam wrażenie, że on też nie jest taki... To nie jest L'Oreal, mam wrażenie. O, nie wiem, jak mam to wytłumaczyć, w każdym razie on nie jest tępy, ale mam wrażenie, że kiedy zmywamy już ileś czasu na przykład naszą twarz, to on już tak nie do końca Może ją troszkę podrażniać, ale nie wiem właśnie, czy to płyn, czy wacik, czy coś, ale mimo wszystko bardzo dobry płyn, bo właśnie fajnie, fajnie usuwa makijaż. I właśnie tak jak mówię, sprawdza się u mnie, kiedy na siłowni, a wtedy też zależy mi na tym, żeby zmyć cały makijaż, także całkiem fajny płyn. Z produktów do włosów mam tutaj jeszcze odżywki. Odżywki z farby właśnie L'Oreala Casting Creme Gloss. Ja używam tych odżywek właśnie, czy to na jakichś wyjazdach, czy to jak, nie wiem, nie mogę znaleźć, ostatnio nie mogłam znaleźć jakiejś dużej odżywki, <laughs> więc używałam tych. Mam zapas tych odżywek w ogóle, nie wiem, jeszcze chyba z 5 mi leży w domu. Nie wiem, jak to się dzieje, w każdym razie takie opakowanie starcza na, ja wiem, jakieś 4-5 użyć, także bardzo fajnie. Ona jest, w ogóle zwiększyli właśnie to opakowanie, także również fajnie. Ale to jest taka fajna odżywka, która naprawdę odżywia te włosy, która sprawia, że one są takie gładkie, bardzo łatwo można je rozczesać, lśniące. Ja je naprawdę bardzo lubię i uważam, że <clears throat> to są naprawdę fajne odżywki właśnie dołączone do farby. I kolejny produkt to jest mój wielki ulubieniec, szkoda, że już się skończył, i to jest Clinique Take the Day Off. To był ten olejek taki, olejek w takiej stałej konsystencji, który właśnie rozpuszczał się po tym, jak nakładałyśmy go na twarz. Miał taką fajną, oleistą formułę, bardzo ładnie zmywał cały makijaż, w ogóle nie podrażniał skóry, on był bezzapachowy, więc na pewno też nie uczula. No. Ale to, jak on fajnie właśnie zmywał makijaż, to jak on był delikatny, jak można było sobie od razu zrobić masaż twarzy. Coś niesamowitego. Bardzo lubiłam ten produkt, chociaż miałam też od niego przerwę, bo uznałam, że chyba nie jest aż tak dobry. I odstawiłam go na trochę, a potem jak zaczęłam używać takich cięższych podkładów, to wróciłam do niego właśnie, żeby je dobrze zmyć. Produkt cudowny, nie wiem, czy do niego wrócę. Teraz mam moją Lizel, moją wielką miłość i bardzo jestem zakochana, chociaż ten produkt coś w sobie ma. No, brakuje mi trochę właśnie takiego delikatnego uczucia na twarzy, takiego właśnie masażu i takiej oleistej formuły. Naprawdę bardzo dobry produkt, bardzo, bardzo go polecam. I nie wiem, czy do niego wrócę. No tak jak mówię, no teraz mam Lizel, którą uwielbiam, a ten produkt ciągnie mnie do niego mimo wszystko, no bo jest bardzo dobry. Kolejne rzeczy, trochę tutaj tego jeszcze jest. Scrub do stóp. To jest firma Evree. Boję się czytać cokolwiek po francusku, bo moja koleżanka mnie ogląda i zawsze poprawia. Więc to jest taka firma. Foot Care. Peeling do stóp. I powiem szczerze, że ja nie używam za bardzo takich produktów, bo a to nie pamiętam, a to mi się nie chce, a to coś tam mam wrażenie, że nie działają. A jednak ten miał tak ostre drobinki, że jak zaczęłam używać go regularnie, to naprawdę muszę powiedzieć, że fajnie peelinguje, pomaga utrzymać taką, wiecie, no skórę stóp delikatną, speelingowaną właśnie bez żadnego tam jakiegoś suchego naskórka, także fajny produkt, ale pewnie nie wrócę do tego, dlatego że mi się nie chce używać takich rzeczy po prostu, więc... Ale jeżeli ktoś lubi peelingi i szuka jakiegoś dobrego, to ten naprawdę był rewelacyjny. Miał bardzo ładny zapach, taki morski, ale taki bardzo świeży. Pasta do zębów Blanx. I to jest pasta Słuchajcie, Extra White. Takie małe opakowanie z pompką. I to jest jedna z niewielu past. Naprawdę mogę powiedzieć, że ona naprawdę wybiela zęby, albo przynajmniej pomaga je utrzymać w takim stanie naprawdę białych zębów. Jedna z niewielu, dlatego że wszystkie pasty wybielające moim zdaniem, większość z nich, no nie robi nic. A ta jakoś tak jak zaczęłam jej używać, to mam wrażenie, że naprawdę dała radę i jest godna polecenia. I w ogóle kupiłam też drugie opakowanie. To jest pasta, której jakoś tak używamy 2 tygodnie i potem robimy przerwę. I potem znowu możemy używać 2 tygodnie. To opakowanie też nie starcza na długo, dlatego że jest małe. Chociaż mi to starcza na jakiś mniej więcej miesiąc używania 30 ml. Ale mogę ją polecić. Ona również nie ma cukru w składzie, także dla mnie to ważne, ale jeżeli ktoś szuka pasty wybielającej, to uważam, że ta jest naprawdę godna polecenia. Te używałam jakichś tam innych właśnie w tych takich większych opakowaniach, ale one też na mnie nie zrobiły zbyt dużego wrażenia. Także nie wiem, póki co to naprawdę się sprawdza i bardzo ją lubię. I kupiłam sobie już też drugie opakowanie. O, pasta Sensodyne również się tutaj znalazła. To jest właśnie taka pasta, która również nie ma cukru, co dla mnie ważne w składzie. Odbudowa i ochrona, pasta wybielająca, bardzo fajna, właśnie używam jej, jak 2 tygodnie używam tamtej, potem używam tej. Bardzo fajna, bardzo też ją lubię. Fajnie myje zęby, pozostawia je takie czyste, białe, także bardzo lubię. Zużyłam też taki płyn, taką próbkę w zasadzie, jakieś takie małe opakowanie Colgate Plax Multi Protection. To był taki płyn do higieny jamy ustnej, który nie ma tyle alkoholu, co chyba w ogóle nie ma alkoholu, tak jak płyny Listerine, i dlatego był taki bardzo delikatny i nie chciało mi się płakać, jak go używałam. Także coś innego, ale jednak przez to, że te płyny Listerine są takie mocne, to mam wrażenie, że one naprawdę dobrze oczyszczają i dobrze chronią naszą jamę ustną, także i tak pewnie wrócę do tamtego. Krem do rąk Bath & Body Works Stress Relief Anti-Stress Eukaliptus i Spearmint. To jest mój ukochany zapach. Żałuję, że się skończył, już nie mam za bardzo jak go stąd wycisnąć, chyba że ewentualnie rozetnę to opakowanie, ale ja nie lubię rozcinać opakowań, dlatego że no one są wtedy na raz, bo wszystko to, co <laughs> potem zostaje, wysycha i to już jest takie nieprzyjemne. Uwielbiam ten zapach. Krem w ogóle bardzo fajny, on szybko się wchłaniał, ale był taki fajny, gęsty, że on nawilżał naprawdę dłonie. Naprawdę uwielbiam i pewnie kupię sobie kolejne opakowanie, jak zużyję kilka tych, co mam, ale ja kocham te produkty, naprawdę i ten zapach, i naprawdę fajnie nawilża dłonie, i na długo, i ten zapach na długo zostaje na dłoniach, no po prostu produkt jest cudowny. Aha, i mam tutaj już w zasadzie kolorówkę tylko. Dobra, dwa lakiery, niestety, znaczy no nie lakiery, jeden to jest baza All in One Base i to jest baza, która zgęstniała bardzo, ona tutaj jeszcze się wydaje, że pływa, ale ona jest tak gęsta i tak się ciągnie, że no nie da się już jej używać. No nie, no niezbyt fajnie, tym bardziej, że ona bardzo długo wysycha, więc niestety już nie będę jej używać. Tak teraz pomyślałam, że mogłabym kupić ten Sesh Restore i ją rozcieńczyć.
Ale nie wiem, czy będę jej używać, bo ona i tak długo wysycha. Ale może spróbuję. Chyba spróbuję. To jej nie wyrzucę. Ale lakier, którego muszę się pozbyć, to jest mój ulubiony lakier. W ogóle wszystkie moje lakiery z Essie są ulubione, bo one są naprawdę wyjątkowe. To jest Smokin' Hot, który w opakowaniu wygląda mniej więcej tak, ale on na paznokciach wygląda przepięknie. To jest taki ciemno, fioletowo, szaro, taki brudny kolor, który wygląda przepięknie, bo on właśnie daje taki ciemny kolor. On jest trochę jak punk rock, ale moim zdaniem trochę ładniejszy. Właśnie trochę tak, taki fioletowo, szaro, brązowy, taki no brudny kolor, ale przepiękny. No i lakiery z Essie wysychają szybko, utrzymują się bardzo długo, także ja polecam, no ale tego to już tutaj w ogóle nie ma, po prostu macham nim i on, no ale nie ma go już tutaj w ogóle, także przykro mi. A stwierdziłam, że nie będę kupowała już teraz żadnych lakierów na razie, bo mam, więc powinnam coś zużyć. Ale w sumie skończyłam ten, to teraz mogę iść kupić. Kobieta i jej wymówki, żeby tylko coś kupić, naprawdę. Z kolorówki jeszcze mam tutaj kilka rzeczy. Taka kolorówka. Carmex. Jak wiecie, ostatnio go używam non-stop, bo jako jedyny produkt radzi sobie z przesuszonymi ustami. Bardzo lubię. Znaczy nie lubię, ale używam i jednak lubię, bo działa. Korektor Bourjois Healthy Mix. Bardzo fajny korektor. Polubiłam go po jakimś czasie i używałam potem non-stop. Bardzo ładnie rozświetla, nie przesusza okolicy pod oczami, daje takie fajne, lekkie wykończenie, ale kryjące, rozświetlone. No naprawdę rewelacyjny korektor i bardzo wydajny. Takie opakowanie starczyło. Ja bym używała codziennie, normalnie to po prostu myślę, że na rok czasu. Tusz do rzęs Lovely Pump Up, Curling Pump Up, Mascara. Rewelacyjny tusz. On mi starczy na mniej więcej miesiąc, półtora, ale przepięknie podkręca rzęsy. To jest jeden z niewielu tuszów, który naprawdę podkręca moje rzęsy. One są mega rozczesane, są czarne, wydłużone, pogrubione, można dokładać kolejnych warstw. No naprawdę ja bardzo lubię ten tusz. Jedyne co to dziewczyny pisały, że od niego wypadają im rzęsy i tego się tylko boję. Dlatego nie używam go codziennie i mieszam czasem z jakimiś innymi tuszami. Powiedzmy, nie używam go codziennie, ale uwielbiam, naprawdę rewelacyjny tusz i na pewno będę do niego wracać. Kosztuje 10 zł i przepięknie wygląda. Krem pod oczy to jest Benefit, It's Potient, nie wiem jak to przeczytać, Eye Benefit Cream. Ja mam, nie wiem, to chyba było standardowe opakowanie w takim pudełku. Pudełku, które dostałam w tamtym roku na gwiazdkę, więc bardzo długo używam tego kremu i muszę Wam powiedzieć, nie używam też go od razu, bo najpierw kończyłam jakieś takie swoje inne, ale ten krem jest mega wydajny. Naprawdę starcza na kilka dobrych miesięcy, naprawdę, no ogromne opakowanie, nie wiem nawet, aha, 14 gram, niby niewiele, ale mega wydajny. I ten krem ma taką fajną konsystencję. Ja mam wrażenie, że on tylko nawilża, tak? Nie robi nic innego, bo to nie jest ani krem przeciwzmarszczkowy, ani no nie ma jakichś tam specjalnych, nie wiem, retinoidów albo nie wiadomo czego. To jest krem głównie nawilżający, ale on się bardzo fajnie spisywał właśnie pod oczami, dlatego że on ma taką Taką konsystencję, która mi bardzo odpowiada. Nie jest zbyt gęsty i nie jest zbyt lekki. I jest taki kremowy, to nie jest na przykład żel, których ja za bardzo nie lubię. On bardzo fajnie się wchłania, bardzo ładnie zostawia na powiekach właśnie tutaj takie nawilżone uczucie, ale nie pozostawia żadnego efektu takiego, nie wiem, tłustych okolic właśnie czegoś. Bardzo szybko się wchłania, właśnie bardzo dobrze na nim wygląda korektor, nie przesusza okolicy pod oczami. No w ogóle naprawdę bardzo dobry produkt i byłam zaskoczona, bo teraz się skończył i szukam jakiegoś dobrego kremu, właśnie takiego przeciwzmarszczkowego już. I chciałabym, żeby był taki jak ten w konsystencji właśnie, żeby był taki kremowy, ale żeby szybko się wchłaniał i nie pozostawiał właśnie żadnej tłustej warstwy. Bardzo dobry produkt, naprawdę, jeżeli ktoś szuka tylko takiego nawilżenia, to mogę go serdecznie polecić, bo nie wiem, nie uczula, no w ogóle naprawdę jest rewelacyjny, więc aż jestem zaskoczona, jak bardzo mi się spodobał produkt w ogóle z Benefitu. I ostatnia rzecz to będą perfumy. Niestety, kolejne. Wiecie, co coś się stało ostatnio, że ja zużywam tak te perfumy. Co prawda mam nowe, więc to, że zużywam inne, stare, to też dobrze, ale jednak zawsze mi przykro. To są perfumy Giorgio Armani Diamonds. Uwielbiam je, bo to jest taki kobiecy, delikatny zapach i to jest dla mnie zapach, który może być i na dzień, i na noc. Jest przepiękny, bo jest taki mega kobiecy, ale jest taki delikatny, nie jest taki przytłaczający, nie boli mnie od niego głowa. Taki fajny, delikatny, ale bardzo go lubię. Naprawdę bardzo lubię i bardzo miło mi się będzie kojarzył i w ogóle ta buteleczka taka ładna. Nie wiem, może kiedyś do niego wrócę, wiecie, bo tak jak mówię, to jest bardzo przyjemny zapach. I ja już miałam chyba w ogóle trzy butelki tych perfum, także bardzo lubię. No i niestety się skończył i to już byłyby wszystkie rzeczy. Torebka jest pusta, nie będę niczym tutaj szeleścić. Także dziękuję bardzo za oglądanie. Dajcie znać, czy używałyście którejś z tych rzeczy. W ogóle mam nadzieję, że ten film nie wyszedł zbyt długi, bo widzę tutaj górę produktów i 20 minut nagranych, więc nie wiem. Także tak, dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnych filmach i dajcie znać, jeżeli Wam się podobało, to dajcie kciuka w górę i dajcie znać, które z tych rzeczy używałyście i polećcie mi krem pod oczy. No, to by było wszystko. Do zobaczenia. <laughs> Pa!